Dzień szósty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia z Ewangelii według świętego Łukasza. Niech mi się stanie według słowa Twego. Niezwykłe jest to, jak wiele zależy od jednego tak wypowiedzianego Bogu. Niewyobrażalne jest to, że Bóg uzależnia cały swój plan zbawienia człowieka od jednego tak. Jeden akt woli może zmienić wszystko. Jedno tak sprawia, że zstępuje Duch Święty i moc Najwyższego osłania Maryję. Jedno tak sprawia, że Słowo staje się ciałem. Jedno tak sprawia, że Maryja staje się Matką Boga i moją Matką. Tym jest właśnie akt osobistego oddania się Matce Bożej. Jednym tak, które zmienia wszystko. Jest aktem oddania całego życia po to, aby całe życie było jednym wielkim tak dla woli Ojca Niebieskiego. Takie życie jest spełnionym marzeniem Boga.
Lektura duchowa z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus.
Maryja, moja matka, nie uczyniła nic ponad oddanie się Bogu. Jej nieustające fiat sprawiło, że była pełna łaski, to jest miłości Bożej, przeniknięta nią, przesączona, ciągle na nowo rodząca się i rozkwitająca w tej miłości. Miłość to Bóg. Świętość Maryi to świętość moja w niej. Czcić Maryję to czcić Boga w Maryi. Taki w zamyśle Bożym jest i ma być każdy człowiek. I tacy byli pierwsi ludzie do chwili buntu przeciw Bogu, gdy odwrócili się, by pójść za radą szatana. To jest historia ludzkości, ale to jest też historia każdego człowieka i twoja historia, rozpięta pomiędzy postawą Maryi i postawą Ewy. A więc walcz pod wodzą Maryi, abyś stawała się coraz bardziej oddana i aby twoje fiat obejmowało coraz szerzej i głębiej twą duszę i twoje życie w świecie. Słowo pouczenia numer 406. Światło z Fatimy. Pierwsze objawienie się Matki Bożej w Fatimie miało miejsce 13 maja 1917 roku. Dzieci, ujrzawszy Panią ubraną w białą szatę jaśniejszą niż słońce, spytały: skąd Pani przychodzi? Jestem z nieba, odpowiedziała Maryja, po czym poprosiła, aby przychodziły na to miejsce przez następne 6 miesięcy, każdego 13 dnia miesiąca, o tej samej godzinie. Po krótkiej rozmowie z dziećmi Matka Boża spytała: czy chcecie się ofiarować Panu Bogu i przyjąć wszystkie cierpienia, które na was zechce zesłać jako wynagrodzenie za grzechy obrażające Go i jako przebłaganie za grzeszników? Tak, chcemy, odpowiedziały zgodnie dzieci. Będziecie musieli dużo cierpieć, ale łaska Boża będzie was wspierać. Czyż to jedno tak wypowiedziane przez trójkę małych dzieci nie zmieniło losów świata? Czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak wielkie będą owoce naszego tak, które wypowiemy Bogu poprzez akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi?
Wezwanie dnia. Jest tylko jeden warunek konieczny do tego, aby oddać się całkowicie Bogu przez Maryję. Chcieć. Powiedzieć tak. Jeśli chcesz, możesz to uczynić. Maryja przyjmie twoje serce takim, jakie ono jest.
Jeśli masz w sobie już dzisiaj tą gotowość, wypowiedz to już dziś. Maryjo, chcę być cały Twój. Maryjo, chcę być cała Twoja. Powtarzaj to wiele razy i dziękuj Bogu, bo ta gotowość jest już owocem łaski Bożej. Jeśli jednak nie ma dziś w Twoim sercu takiego pragnienia, oddaj to Bogu i pozwól Mu działać. Zachowaj spokój. Pozwól Mu Cię przekonać. Nasze pragnienia są owocem Ducha Świętego. Zaproś Go do serca. Możesz to zrobić słowami takiej modlitwy. Panie Boże, oddaję Ci dzisiaj moje serce, takim, jakie ono jest. Oddaję Ci moje rany, opory, lęki i wątpliwości. Oddaję Ci dzisiaj wszystko to, co jest we mnie, na nie, dla Twojej woli, Twojej miłości. Ty sam działaj w moim sercu. Przyjdź, Duchu Święty, i przygotuj moje serce na powiedzenie tak Bogu, na wszystko, przez Maryję i tak jak Maryja. Amen. Światło Słowa. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Mały wieczernik modlitwy. Na modlitwie i przez modlitwę rodzi się nasze tak dla Boga i Jego woli. Dlatego znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak Cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, że czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej Cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je.
Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.